Cześć fani Pokemonów, jestem PokeSpy i dzisiaj robimy podwójny opening. Najpierw paczka z nową matą ze Snorlaxem, którą właśnie odbieram, a później paczuszka Paldea Evolved, którą kupiłem w Dino. Zapraszam więc na kolejny odcinek, jaki będzie dziś drop. Najpierw biorę się za matę, którą zamówiłem za niecałe 50 zł z AliExpress i bardzo spodobał mi się ten art. Snorlax w towarzystwie Pikachu, Bulbasaura, Squirtla i Charmandera. Piękny dodatek do mojego stanowiska, na którym nagrywam openingi. Mata już przygotowana, więc bierzemy paczkę Paldea Evolved. Zobaczmy, co jest w środku. Jak zwykle szukamy dobrych dropów oraz Pokemonów z regionu Kanto. Niestety tutaj nie ma nic ciekawego, dopiero na sam koniec mamy Wigglytuffa, zwykła karta holo, ale to już 21. karta, która trafia do mojego albumu z kolekcją generacji pierwszej. Jeśli jesteś ciekaw, czy uzbieramy całą tą kolekcję, koniecznie polub ten film i obserwuj mój kanał.